Siema, tutaj Kuba.
I Michał.
Witamy w nowej serii z gry.
OMSI Symulator Autobusu.
To nasz nowy odcinek. My już mamy tutaj wszystko ustawione pięknie.
I chyba zaczynamy jazdę.
No.
Jesteśmy na mapce Grundford. To jest, czy jak to chyba tak się wymawia.
Grundorf.
Tak, Grundorf to jest podstawowa ta mapka, najłatwiejsza.
Grundorf.
Tam jest chyba 7 przystanków bodajże, to nie ma lipy. Trochę pojedziemy i ruszamy. Tutaj właśnie zrezygnowaliśmy. O, tutaj może kolega chce na przystanek zatrzymać. Zrezygnowaliśmy z symulatora, ponieważ no było tak jakby no dla nas mało pomysłów na grę. Dobra, jedź Kuba. To chyba nie.
A raczej nikogo nie będzie.
Mało pomysłów na grę i chcemy nakręcić właśnie nową serię z OMSI. <clears throat> I mam nadzieję, że wam się spodoba. Mieliśmy tam w symulatorze farmy, mieliśmy tam bodajże ponad 300 wyświetleń w 5 filmikach z symulatora. To nam się dość spodobało i właśnie to nas nakręciło, aby nagrywać dalej.
Kolejny przystanek nic nie ma, no trudno. Czyli wychodzi, że to jakaś recenzja będzie. A. Gra jest...
Bardzo fajna, ale właśnie coś z tym nastawianiem całego autobusu, że gdzie jedziesz i w ogóle tą numery to są moim zdaniem najtrudniejsze, no bo no trzeba,
No. Autobusu. W tej grze. Opanowanie włączania, no to też na początku może komuś sprawić problem, bo to trochę skomplikowane. Ale wszystko podejrzeć na internecie albo poprosić nas, to my tam wszystko napiszemy.
no właśnie. I jest jeszcze jedno, że właśnie teraz ludzie nam nie wsiadają i możliwe jest to, że nie będą wsiadać, ale powinni. A jak nie wsiądą, to tego odcinka nie będziemy kasować, tylko po prostu zrobimy to taki wstęp, tak jakby no pierwszy odcinek, pierwszy fail zdarza się, bo właśnie ludzie znowu nie stoją.
Wstawimy taki.
Nie ma co nawet czekać. Ale nie wiem dlaczego, bo byliśmy w Kraken House. Teraz,
No, wstawiliśmy na Bifort.
no właśnie, nie wiem dlaczego, no po prostu ludzie nie wsiadają normalnie.
A, trudno.
Nastawiliśmy.
O, chyba o coś zahaczyłem.
Tutaj nie ma też.
Ogólnie gra jest bardzo fajna, grafika powala na kolana. Nie ma lipy w tej grze. No.
No właśnie, to czyli już widać, że <laughs> nie będzie ludzi. To jest dopiero czwarta minuta, ale to będzie właśnie taki krótki odcinek, tak jakby rozpoczynający naszą serię, taki wstęp, no, że pokazanie, co będziemy nagrywać i zaraz się pożegnamy i później nagramy następny, bo no, może już jak ten nagramy następny, to nareszcie będą ludzie.
Wstępny! I w końcu będzie można coś pokazać.
Dobra, to już tutaj hamuj Kuba, zaraz będziemy grać dalej.
Chyba wszystko.
A na teraz to wszystko i taki mały wstęp. Myślę, że będziecie chcieli oglądać dalsze odcinki tej serii. Dobra, no to do zobaczenia.
Na razie.
Cześć. Żegnałem się z wami i Michał.
Kuba.